Dobra. Myśmy ostatnio mieli noc pierwszą i drugą. Lecimy z nocą trzecią i czwartą. Dobra.
You have one new message.
One new No właśnie.
Hello? <laughs> Looks like you're doing a fine job. I mean, you're still here. <laughs> You're already, like, practically as good as the last guard we had. Except, of course, he got fired in the end. But, yeah, he kind of damaged one of the animatronics during his shift. I mean, you wouldn't do that, would you? No way. I guess he went a little crazy, being alone in the dark each night. You know that character that the kids can draw on, you know? Blank, I think? Yeah, I always really liked that one. It's a brilliant concept. Yeah, his suit is made out of some special plastic stuff, I think, that the kids can come in and grab a crayon and start drawing on his head or his arms. Some of the others here think that he looks a bit scary after that whole security guard thing. We tried our best to fix him, but parts of him, like his left hand and the back of his head, are still missing. But the kids don't really seem to mind it, so it's not a major issue. Yeah. From what we can tell, his head got a real beating, so he might act a little strange. Like, he sometimes tried to get into the office through the window, and he even managed to crack the glass slightly once. Yeah, if he leaves the drawing room, just shut the window door so he doesn't break the glass. Those old ones couldn't really see glass very well. By the way, we're expecting more customers over the course of the next days, so next week we may need you on the day shift too, if you're up for it. Well, anyway, have a good night.
Dobra, czyli tutaj dochodzi nam ten koleżka. Ale tylko on? No właśnie. Jeszcze jakiś typek tam jest. O shit, ja tego typa drugiego nie znam. Z Blankiem wiem, jak się walczy, ale z tym typem?
Cholera jedna. On jest już tu. Zamykam. Jeszcze to. Dobra, ty dopiero tu jesteś, dobra. No muszę mieć i Blanka, i tego typa w obserwacji. 8 i 11. Nie podoba mi się ta muzyka. Teraz już 7 i 11. Dobra, ten typo jest bardzo blisko mnie. Ale jak działa Blank? On stoi praktycznie. Dobra, redukuj się. Dobra, najmniejszy problem jest czwarta, nie? Ale...
Dobra. Blank właśnie wlazł. Dobra. I teraz wraca nasz stary skład. To jest Chester. Candy idzie powoli. Ten znowu tu i ten jest dobra. Ten się już cofnął. Ty jesteś tu, ty jesteś tu, dobra. Najmniejsze zmartwienie, bo już jest czwarta. Dobra, czyli wiemy, że ten typo idzie środkowymi drzwiami czy oknem. Natomiast tego tamtego typa, on będzie chyba tylko z tej strony i on będzie, niestety nie widać jego ślepi. Będę ślepy. Ciebie przynajmniej widać, Cindy, bo to chyba tu jest Cindy. Tu jest Cindy, tu jest Candy, tak mi się wydaje. Tu jest Candy. A ty to kto? Kim jest ten pingwin? Z Batmana. <laughs> Dobra, jego widać. Najważniejsze, patrzymy tutaj, dobra. Czyli teraz jakby opieramy się na kamerze z Blankiem i z tym typem, z tobą, gnojku. Może mi do szóstej już nie dojdziesz. To jest dopiero noc trzecia, nie? Jakby ich jest 5. Żeby nie było. Tu ktoś jest. Okej, ty jesteś już tu. Okej. Chestera wygoniłeś? Candy jest w trójce. Cindy jest na scenie? Dobra, Candy przylazł. Jezus Maria, jak się zesrałem. Zesrałem się tego mocno. Znowu będzie krew.
Tu nikogo nie ma. Miejsce zbrodni. 1, 2, 3. Znowu ci odbija? Słuchaj, jak mi znowu zniszczysz tą kamerę... Przestań, dobra? Nie lubię, jak oni tak robią. Nienawidzę, jak oni tak serio. Nienawidzę, jak oni tak robią, serio. I nie wiem, kim był ten pingwin, nie? Pingwin jak pingwin, nie? A jego widać na kamerach, czyli on będzie działać tak jak oni. Będzie go widać.
You have one new message.
Hello?
Warto wiedzieć.
Just checking in, making sure you're A-okay. So remember that previous security guard I told you about? Yeah, so we got a call from the police today. Apparently he has gone missing. I guess he actually was a bit crazy. I remember it like the day before his last night of the week, he asked me to be with him on his shift that night. He told me there was something he had to show me. I know, it sounds crazy, <laughs> right? Although I declined, he still showed up for his shift. So then, of course, the next morning we found out that the blank character had been severely damaged. And then we checked the surveillance equipment. We found out that he had brought a wrench and completely smashed Blank. He had also left the building in the middle of his shift after that. I mean, he must have, he was nowhere to be found the next morning. We couldn't contact him or anything. So the manager just fired him and sent him a pink slip. Anyway, I'll leave you to your work. Yeah, stay tight and we'll talk again tomorrow. Have a good night.
Dobra, po pierwsze, dlaczego oni już się pojawiają o 12? 11, ósemka. Ósemka, 11. Okej, Blank się obudził. Czy on w sumie nie śpi, on ma taki cooldown, nie? Oni są największym zmartwieniem. O, to jest chyba ten pingwin.
Chyba ta. Okej, dobra, czyli w sumie tutaj na razie nic nie jest nowego, oprócz tego, że oni są bardziej agresywo. Z dwóch stron. Nie ufam ci. Kocie. Dawaj drugą, okej. Dobrze wyczułem. Dobra. Zarąbiście, wyczuwamy. Dwie kreski dopiero straciliśmy. Dobra, ty jesteś tu. A reszta jest czysta. Dobra, on jest dopiero na starcie, więc git. Prawdopodobnie Chester. To jest nieważne kto. Ważne, że go widać. Jestem w stanie go odgonić. Dobra, Blank jeszcze śpi. Kot jest tam. Czas leci szybko, więc jest dobrze. Z godzinami nie ma pewnie problemu. Najmniejsze zmartwienie. Jest trzecia znowu. Dobra, pingwin. Dobra, na ósemce jest. Jeszcze dwie fazy masz. Myślę, że tak jeszcze z jeden raz. Blank jeszcze raz chyba jeden raz przyjdzie. Tak mi się zdaje. Skubaniec teraz nie będzie chciał przyjść. On będzie chciał przyjść.
To jest tylko kwestia sprawdzenia. Tylko pytanie, gdzie jest nasza towarzyszka? Tu jest Ken, tu jest Candy, tu jest Cindy. Dobra, ty jesteś tu. Okej, dobra. Martwiłem się bardziej o tego kota, nie? Właśnie, bo on jest podobny do Candy'ego chyba. Okej, ty stoisz już. No mówię, że z jeden raz jeszcze będziesz atakować w tej nocy. Dobra. Ty jesteś tu. Chester się tu zaraz pojawi. Dawaj, Chester. Cholera, trzy kreski. Ja muszę się nauczyć timingu, nie? On się coś nie rusza w ogóle. Chester. No.
Dobra, ty jesteś tu. No. To nie było takie ciężkie. Jakby się spodziewać można było. Ale to po dwie nocy to tak wiecie, dobre to jest. 3 odcinki zawsze coś. Candy C. Nie, nie ożywiasz ich, mam nadzieję. No, oni się nagle będą... Wszędzie kukiełka. Walona kupa. Jakby wiedziałem, że takie to stanie, nie? A ty co tu robisz na monitorze? Jezu. Piąta noc. Kuszące, ale nie. Jezu, jaki ty jesteś porysowany. Ja poszukam jakiegoś remastera tego. Bo fajnie się to zapowiada, nie? Ale to tyle na teraz, nie? Pożegnaj się, Blank.